Rano, chcąc zachować się dzisiaj jak najbardziej obiektywnie, przejrzałem orzecznictwo. Niestety nie znalazłem analogicznych spraw, natomiast orzecznictwo w tematach znieważenia funkcjonariusza i tak dalej jest dosyć szerokie. Polecam lekturę, bo jest naprawdę interesująca i daje nam pewien obraz co do tego, jak możemy, powinniśmy się wypowiadać, żeby to wszystko odbywało się w granicach prawa. No ale tu abstrahując, wspominam to. Natomiast sięgnąłem też do literatury naukowej i w przypadku naszej sytuacji, naszej skargi znalazłem taką ciekawą i myślę, że pasującą do tej skargi sytuację. Otóż doktor habilitowany Grzegorz Krawiec w roku 2022 w publikacji wydanej przez Fundację Rozwoju Demokracji Lokalnej postawił taką tezę. Prawo do wniesienia skargi, wniosku nie może polegać na próbie korzystania z jego instytucji dla osiągnięcia celu innego, aniżeli troska o dobro publiczne, wspólne, jakim jest prawo do przejrzystego państwa, jego struktur, przestrzeganie prawa przez podmioty życia publicznego, jawność administracji i innych organów, pewność prawa, pewność działania organów działających w imieniu państwa itp. Celem przepisów o skargach i wnioskach nie jest zaspokajanie indywidualnych, prywatnych potrzeb, lecz przeznaczonych dla celów innych niż wyżej wymienione. I tu chciałbym, żebyście Państwo zwrócili uwagę na ten fragment. Celem przepisów o skargach i wnioskach nie jest zaspokajanie indywidualnych potrzeb. I odniosłem ten cytowany fragment do skargi skierowanej przez panią skarżącą. I proszę, zwróćcie Państwo uwagę na nagłówek tej skargi. Wnoszę skargę na działanie burmistrza Chojnic polegające na skierowaniu do Rady Powiatu w Chojnicach pisma z 26 czerwca 2024 roku, którego treść narusza praworządność i interesy skarżącej. I teraz zwróćcie Państwo uwagę, ta skarga odnosi się do naruszenia praworządności i do naruszenia interesu skarżącej. Jeśli chodzi o interes skarżącej, to to, co przed chwilą przytoczyłem, idealnie tutaj pasuje. Jak najbardziej celem przepisów o skargach nie jest zaspokajanie indywidualnych, prywatnych potrzeb. Myślę, że w tym przypadku, gdyby skarżąca poczuła, że jej, jak to określa sama interes został naruszony, winna tą sprawę skierować do innych organów, a nie do Komisji Skarg, Wniosków i Petycji. Natomiast co do tej pierwszej części, którego treść narusza praworządność, ja w treści tego listu burmistrza nie doszukałem się naruszenia praworządności. Wiem, że gdzieś w dyskusji był podnoszony sam fakt wysłania tego pisma do Rady Powiatu, natomiast nie jest to naruszenie praworządności w związku z tym, że nie występuje tutaj ten przypadek, a jakby druga część tej skargi, a właściwie zdecydowana większość tej skargi dotyczy prywatnego interesu skarżącej, w mojej opinii taka skarga jest bezzasadna. Podkreślam, opieram to na literaturze naukowej, jakby to moje stanowisko, które dzisiaj wypracowałem. Poświęciłem na to wczoraj z jakieś 3 godzinki, przeglądając orzecznictwo, przeglądając literaturę naukową.
Dziękuję za wypowiedź radnemu Sebastianowi Matysowi. Czy ktoś jeszcze z Państwa chciałby? Udzielam głosu panu Wróblewskiemu.
Dziękuję bardzo. Pani Przewodnicząca, mam takie pytanie. Czy pani radna Mirosława Dalecka dostała zaproszenie tutaj na komisję? Czy nie musi dostać tego zaproszenia, żeby przyjść?
Nie musi, nie.
Dziękuję.
Nie jest obowiązek.
Ale może przyjść.
Ale może się zapowiedzieć, może przyjść i uzupełnić.
No jak każdy skarżący ma do tego prawo, tak.
Tak. Czy jeszcze ktoś z Państwa chciałby zabrać głos? Dotyczy to skargi oczywiście z dnia 1 sierpnia 2024 roku, bo na razie rozpatrujemy tą skargę.
No, ja myślę, że ten temat, jeżeli Państwo nie chcecie tutaj wejść w dyskusję co do tego, co przedstawiłem, rozumiem, że pozostali członkowie komisji zgadzają się ze mną. Proponowałbym już przyjęcie stanowiska komisji. Przygotowałem też taką krótką treść.
Chciałby pan, panie radny, zgłosić wniosek?
Tak. Chciałbym zgłosić wniosek w treści.
Proszę bardzo.
Po zapoznaniu się ze skargą z dnia 1 sierpnia 2024 roku na działanie burmistrza miasta Chojnice polegające na skierowaniu przepraszam, literówkę popełniłem, do Rady Powiatu w Chojnicach pisma z dnia 26 czerwca 2024 roku, którego treść narusza praworządność i interesy skarżącej oraz po zapoznaniu się z wyjaśnieniami burmistrza i opinią prawną, Komisja Skarg, Wniosków i Petycji uznała skargę za bezzasadną i proponowałbym też w przypadku tego wniosku rozwiązanie takie, które upoważni Panią Przewodniczącą do przygotowania uzasadnienia na najbliższą sesję pod uchwałę, nad którą będziemy głosować, bo przecież wiecie Państwo, że jako komisja nie mamy uprawnień do występowania jakby w imieniu całej Rady. Dlatego w dalszej części chciałbym, żebyśmy w tym wniosku ujęli takie zdanie. Ponadto komisja upoważnia przewodniczącą komisji do przygotowania stanowiska komisji będącego uzasadnieniem do projektu uchwały w sprawie rozpatrzenia skargi.
Przystępujemy do...
Czy ja mogę jeszcze zabrać głos?
Ale w tej, rozumiem, odnośnie skargi z dnia 1 sierpnia, tak?
Tak.
Udzielam Pani głosu, Pani Radna.
Dziękuję bardzo. Panie radny Mates, mam dużo wątpliwości odnośnie zacytowanych przez pana właśnie przykładów rozwiązań prawnych. Myślę, że w obronie pani Daleckiej znaleźlibyśmy równie tyle, równie przekonujących argumentów. I ten przykład odnośnie praworządności kompletnie mnie nie przekonuje, dlatego że tu chodzi o to, że pan burmistrz jednak użył instrumentów prawnych do tego, żeby swoją prywatną skargę, to co zarzuca pan pani Mirosławie Daleckiej, że ona powinna właśnie innej drogi użyć, skarżąc pana burmistrza. Więc pan burmistrz również mógł wystąpić przeciwko pani Daleckiej, co zresztą uczynił na drodze sądowej, ale raptem wycofał się z tego swojego oskarżenia. No zaraz, no co to za tłumaczenie, że na prośbę pana posła Mrówczyńskiego wycofał się ze swoją skargą. Jeżeli był przekonany, że pani Dalecka rzeczywiście go obraziła, naruszyła jego dobra, no to należało tę sprawę kontynuować. Pan burmistrz nie miał dowodów, że to pani Dalecka wypisywała obraźliwe teksty w internecie i dlatego wycofał sprawę, a nie dlatego, że ktoś go o coś poprosił. No nie bądźmy naiwni, nie bądźmy śmieszni w przyjmowaniu takiej argumentacji. To, że prywatne sprawy wywleka pan burmistrz na forum i Rady Miejskiej, mnie osobiście właśnie to dotyczy, pana Kaczmarka, wielu innych radnych, kiedy postponuje radnych podczas sesji, bo coś mu się nie podoba w tym, co ci radni mówią, to też nie jest praworządne. Sesje Rady Miejskiej nie są forum dla wyciągania prywatnych żalów. Tak samo <laughs> posiedzenie podczas właśnie sesji Rady Powiatu, kiedy przymusza się, no dobra, prosi się pana przewodniczącego o odczytanie właśnie prywatnego listu pana burmistrza.
To już jest przegłosowany wniosek praktycznie. No.
I teraz też nie wiem, prywatny list czy służbowy, skoro zdaje się był podpisany burmistrz miasta Chojnice.
Drugi temat robimy.
Gdzie tu praworządne działanie, że jednym pozwala się na używanie takich narzędzi jak funkcja burmistrza do rozwiązywania swoich prywatnych spraw, a tutaj nie pozwala pan pani Daleckiej, powołując się na prawne przykłady, nie pozwala pan złożyć skargi, uważa ją za niezasadną. No moment, przecież czy to nie jest jawna dyskryminacja? Przyznawanie panu burmistrzowi większych praw niż radnej Daleckiej, mieszkance Chojnic. Ja też się zastanawiam, czy tutaj nie jest również pewna dyskryminacja kobiet. Jeżeli mężczyzna w jakiś sposób ośmiesza, upokarza kobietę na forum Rady Powiatu, czy to nie jest również godzenie w jej dobre imię, a więc naruszanie jej praw?
Od tego jest droga sądowa oczywiście, Pani Marzanno, jeżeli Pani Dalecka.
To pani radna o właśnie dokładnie to ujęła.
Jak droga sądowa, jeżeli to jest prywatna sprawa pana burmistrza,
Ale naruszenie dóbr
Nie.
poczucie bycia obrażonym w internecie?
osobistych to jedynie na drodze sądowej.
Ja bym chciał jednak,
Proszę państwa.
Udzielam głosu panu radnemu Sebastianowi Matysowi.
żebyśmy skupili się na tym meritum. Spotykamy się dzisiaj na posiedzeniu. Ja naprawdę, chcąc zachować obiektywizm, sięgnąłem do tej literatury naukowej, szukałem podobnego orzecznictwa, no niestety nie znalazłem analogicznej sytuacji. Natomiast ten zapis, który tutaj wydawał mi się najbardziej adekwatny do tej sytuacji, no odnosi się do tego, że jednak celem tej instytucji, jaką jest skarga, wniosek, nie jest zaspokajanie tych indywidualnych potrzeb. I tu jeżeli pani radna uznaje, że jej interes został naruszony, jakby wykazuje tym swoją indywidualną potrzebę, to powinna faktycznie skorzystać z innej instytucji niż pośrednictwo skargi złożonej do Komisji Skarg, Wniosków i Petycji.
Innej formy.
Ja tylko przedłożyłem to efekt jakby mojej wczorajszej pracy, około 3-godzinnej, bo naprawdę poświęciłem trochę czasu.
Podziwiam, szczerze podziwiam.
Drodzy Państwo, przegłosowaliśmy już wniosek.
Zrobiłem to po to właśnie, żeby zachować dzisiaj maksymalny obiektywizm w tej sprawie.
Już, panie radny.
Tak, dziękuję.
Drodzy Państwo, przegłosowaliśmy już jeden wniosek przedstawiony przez radnego Sebastiana Matysa, także Ustosunkuję się do tego i przygotuję stanowisko, ale w tej chwili już nie będziemy przedłużać rozpatrywania tej skargi. Przechodzimy do następnej skargi z dnia 8 sierpnia 2024 roku. Drodzy Państwo, oczywiście członkowie komisji, proszę o stanowisko w tej sprawie, jeżeli Państwo chcecie, udzielam głosu. Czy ktoś się zgłasza? Proszę, pan radny Sebastian Matys.
Panie Przewodniczący, w tej opinii, którą przed chwilą otrzymaliśmy, dwa ostatnie akapity jakby jasno wskazują drogę postępowania dla nas. Czy jest zasadne, żebym odczytywał? Czy prasa otrzymała?
Nie.
Jeszcze nie. A to odczytam. Wobec faktu, iż skarga dotyczy interpretacji przepisów prawa i zakresu ich stosowania przez organ władzy publicznej, nie jest dopuszczalne, by interpretacji takowych dokonywała Rada Miejska, której zakres działania został wskazany treścią artykułu 18 ustawy o samorządzie gminnym. Do kompetencji Rady i tym samym Komisji Skarg, Wniosków i Petycji powinno być, należy zatem jedynie ocena, czy wniosek został załatwiony zgodnie z procedurą administracyjną, ustawą o dostępie do informacji publicznej, nie zaś co do merytorycznej treści odpowiedzi na wniosek. Pod tym kątem zatem winna być oceniana skarga obywatela złożona w sprawie. Jak czytam też w opinii i tak jak mogliśmy się zapoznać z ustaleniami w tej sprawie, odpowiedź została udzielona w terminie, także tu jakby nie ma dalszego przedmiotu do procedowania w tej sprawie. Ja go przynajmniej nie widzę. No, z tego, co mogliśmy się zapoznać, odpowiedź została udzielona.
No, odpowiedź udzielona została, tak.
Czyli skarga jest bezzasadna.
Tak.
Tak, skarga jest bezzasadna.
Skoro została odpowiedź udzielona, to
Mhm. Po opinii prawnej. Skarga jest z dnia 8 sierpnia 2024. Uznajemy, że jest bezzasadna. Czy wniosek ktoś chce zgłosić?
No to ja mogę taki sam jak poprzednio, tak?
No to proszę bardzo.
Tylko zmieni się data skargi.
Pan radny Sebastian Matys.
Ósmy. Po zapoznaniu się ze skargą z dnia 8 sierpnia na działanie burmistrza miasta Chojnice polegające na sposobie załatwienia wniosku skarżącego z dnia 7 sierpnia 2024 roku oraz po zapoznaniu się z opiniami prawnymi, Komisja Skarg, Wniosków i Petycji uznała skargę za bezzasadną i podobnie proponowałbym jak w poprzednim przypadku upoważnić przewodniczącą do przygotowania stanowiska komisji będącego uzasadnieniem do projektu uchwały w sprawie rozpatrzenia skargi, co było też praktyką w poprzedniej kadencji i w znaczący sposób usprawniało pracę komisji.
Drodzy Państwo, więc w związku z tym przyjmujemy wniosek pod głosowanie pana radnego Sebastiana Matysa. Kto jest za? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? 3 głosy za, przeciw nie było, wstrzymały się 2 osoby. Czy ktoś z Państwa chciałby jeszcze coś dodać do...
W związku z tymi skargami?
Chyba powinna zająć.
Bo właściwie wniosek już mamy przegłosowany, to chciałabym już zamknąć komisję, nie?
Tak, tylko chciałabym po prostu tak.
Ale grzecznościowo udzielam Pani głosu.
Dziękuję ślicznie. Chciałabym po prostu złożyć refleksję odnośnie działań i także komisji do skarg, wniosków i petycji, ale także unikania rzeczywiście rozpatrywania głosów obywateli w trakcie, kiedy obywatel stawia zarzuty panu
Burmistrzowi.
burmistrzowi. No, gratuluję panu burmistrzowi takich obrońców bardzo skutecznych, którzy rzeczywiście potrafią wybronić go z każdej sytuacji. Czy jest krytyka zasadna, czy też nie jest, to jest oczywiście kwestia pewnego obiektywizmu, ale też punktu widzenia. Natomiast no niestety, jeśli chodzi o działania pana burmistrza w internecie, to rzeczywiście wyklucza on internautów, którzy go krytykują, i jest to procedura, która świadczy po prostu o cenzurze, a poza tym kwestia rzeczywiście może trzeba również ustalić, czy to jest, czy profil, na którym pan burmistrz się produkuje, jest profilem prywatnym, czy też jednak jest profilem właśnie pana burmistrza, funkcjonariusza, który w ten sposób dialoguje ze społeczeństwem.
Posiedzenie czwartek? Powiadomię na posiedzenie. Powiadomimy o posiedzeniu. Jest teraz na posiedzeniu. Ogłosić to?
No więc istnienie cenzury jest dla mnie no, bardzo niekorzystnym takim wymiarem działalności pana burmistrza. Uważam, że to jest niegodna praktyka, bo jeżeli dialogujemy ze społeczeństwem, to z każdym mieszkańcem, z każdym obywatelem, a nie tylko z osobami, które przytakują panu burmistrzowi i zgadzają się z jego zdaniem.
Dobrze.
Nie ma pluralizmu w Chojnicach.
Dobrze, dziękuję.
Przykro mi. Dziękuję
Dziękuję Pani
Pani radna, no
bardzo.
Marzeno za wypowiedź. Udzielam głosu panu radnemu Sebastianowi.
ja właśnie w tej kwestii, śmiesznie nam się tu dzisiaj przeplatają te dwa tematy, ponieważ no, będę musiał znowu nawiązać do działań pani radnej Mirosławy Daleckiej.
Tak, słucham właśnie.
Otóż Nie wiem czemu właściwie, bo z mojej strony łączą nas sympatyczne stosunki. Pani Dalecka jest dla mnie na Facebooku kompletnie niewidoczna. Otóż jestem przyblokowany na jej profilu na każdy sposób. Widzę, że ona komentuje coś, natomiast ja już tego wpisu nie widzę. I też wolałbym jednak, żeby no, ten pluralizm i ta możliwość dyskusji w internecie została zachowana, ale proszę zwrócić uwagę, że te działania są podejmowane z dwóch stron. Dziękuję.
Bardzo dziękuję, drodzy Państwo.
I to ma usprawiedliwić pana burmistrza?
Nie, to niczego nie usprawiedliwia, natomiast jeżeli podnosimy te...
Proszę. Panie Marszałku, nie udzieliłam głosu, panu radnemu również, także już kończymy posiedzenie.
Ja już dziękuję.
Zamykam posiedzenie Komisji Skarg i Wniosków. Dziękuję, drodzy Państwo. Wstępne posiedzenie następne prawdopodobnie będzie o 8 rano w czwartek, ale to zostaną Państwo powiadomieni. Dziękuję bardzo.